O nie! Co to jest na dole? Co to jest nad nami? Co to jest pod...
Ej, co ty ty?
Co to jest pod nami?
Jakieś Co? Patyki, patyki, patyki.
Jesteśmy teraz na gwie... Jesteśmy teraz na mapie pogromców mitów i coś jest pod nami.
Ej, bijemy się z nimi, lecimy do nich.
Właśnie nie wiem, no Siren Heady to są chyba.
I my jesteśmy po... W ogóle jesteśmy w powietrzu, nie zauważyłeś?
Skaczę tam, skaczę.
Ja nie widzę stąd, czekaj, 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 stop, stop, stop. Zauważę, jest bliska. I tak, to są Siren Heady, ale słuchajcie, na szczęście przed nami jest ogromny tor Lucky Blocków,
To. Ale
Ej, skakać do nich?
więc wydaje mi...
szczęście.
Wydaje mi się, że możemy zdobyć jakiś fajny ekwipunek i zawalczyć z tymi Siren Headami. To będzie chyba całkiem git. Ej, ty już otworzyłeś coś?
Ej, no i
Nie.
Ej, Miko
ej, ej,
E.
oszukuje.
oszukujesz. Co jest?
O!
Co się dzieje?
Co to?
To jest waleń?
Ty to coś...
Ej, mam jakiś pendant.
Ale creepy, ej!
Co to jest pendant?
Ej!
Może to z tym mamy walczyć?
Mam jakąś pelerynę fajną.
Miko już wybuchł.
Ej, kameru, keep inventory true, halo!
Ej, mam naszyjnik.
Ej, ty, ej, patrzcie, Griminka ma pelerynę!
Latam!
Ej,
Latam!
Ej, ja mam jakiś naszyjnik.
halo, daj mi...
Ej, te dźwięki, co jest nie tak z tym waleniem?
Ej, bo mi itemy wypadły, itemy...
Co tam jest tam?
Itemy mi wypadły, itemy mi
To ten
O
wypadły.
waleń, no a to jest lewiatan?
nie, faktycznie, game rule, keep inventory true potrzebujemy. Dobra, już trudno, na razie jedno, jedno straciłeś.
No, super.
Też mam pelerynę!
Patrz!
Widzisz, Griminek?
Tę samą?
Ej, ja mam, ja mam jakąś zieloną.
Tylko ty masz, nie, ja mam szarą taką.
Ja mam ładniejszą, ja mam
Ty!
Ty masz ładniejszą
ładniejszą.
Tylko patrz, patrz, co to...
pelerynę o wiele.
Ej, co to za... Jakaś
Ja
O, mam kolejną
wieża.
też mam...
pelerynę, a taka zwykła.
Ale do...
Ja mam Phoenix, patrz!
O, patrzcie, co się dzieje u Gotiego!
Ty! O, ma branie.
Gotiego coś zaczyna atakować, właśnie nie wiem, jakieś dziewczyny.
A co to jest? Ja mam jakiś Phoenix. Co robi Phoenix?
Ej, czekajcie, jest jakaś muzyczka, poczekajcie chwilę.
No.
O nie, ej, dobra, ja wyłączę, bo ty będziesz się z tym.
Ale koks!
<gasps> Ej, Enchanted Berry?
Jest!
Okej. Ej, znowu!
Patrzcie, patrz, Szymek, jakie mam łapy.
Co się dzieje?
Chmura!
Ja widziałem, widziałem te rzeczy, no, to są genialne.
Sorry.
Ej, ale co to był za potwór w ogóle?
Ale genialne to jest. Ej, Candy Cane.
Jest znowu jakiś latający potwór, pełno tych...
Ej, gdzie zniknęła ta chmura?
Okej, dobra, Griminek, Griminek, teraz, teraz już, teraz jesteś już słaby, popatrzysz na to, patrz na to.
Muzyczka. Ja. O.
Też to
Na co?
Teraz, teraz, ale mam ładniejszą teraz.
mam, też to mam, też to mam, też to mam. Ale ja mam tą samą, patrz.
Ta, a ja mam jeszcze
Ja mam jakąś, ja mam jakąś
Te ma, też masz złotą?
ładniejszą.
zieloną,
Też mam.
Też masz złotą.
słabą.
Okej, mam
Ale ma jeszcze
Ładny jestem.
miecz,
niebieską.
Ale to chyba podpala jak...
mam Holy Sword, on nie jest jakiś mega dobry.
Jest.
O lol.
Też, też go mam, no.
A ja to mogę jeść.
Dobra, jestem ciekaw, czy w ogóle tutaj też będą... Znowu waleń
O, walej.
I co to jest?
jakiś! To jest portal, to jest
Portal, portal,
Cukierki mam.
portal,
portal!
Ej, portal do Etheru.
zniszczyłeś portal.
Mam miecz nocza. Jak to...
Ale nie, nie możemy przedostać się do innego świata, tylko musimy tutaj pokonać.
Patrz, patrz! A czekaj.
Co ty masz za miecz?
Ja mam Hammer of the Notch.
Maska.
Patrz.
No nie wiem, ale ten waleń ciągle wydaje jakieś
O, ale fajnie.
Ty, jaki niebieski
dźwięki.
Leci.
jestem.
O lol.
Ała!
Uważaj, dawaj, wyląduj tutaj na normalnym świecie. Ej, dobra, Griminek, czekaj, bo ja, ja wyleciały mi dwa pierścienie, to jeden dam tobie, okej?
Ale fajny królik, mogę
Czekaj.
Jakie pierścienie?
zabić jednego?
Mam pierścień, no popatrz.
A co robi pierścień?
Ja mam pierścień, załóż go sobie, zobacz, czy ty go możesz w ogóle. Możesz. Ej, to jest nie, to jest...
No dobrze.
To jest ten!
Ała.
Popatrz, że to nie jest pierścień, tylko to jest naszyjnik.
Ty patrz, co ja mam.
A no!
Dobra, ja też mam już ko kolejne ubrania. Ej.
I mam miecz jakiś fajny.
Ej, bo ja się płonę.
Też masz... Ej, czemu, czemu mi i
Light, light, lightning sword.
Ej.
Milkowi wlatuje totalnie to samo ciągle?
Mam pytanko, mogę, mogę kogoś uderzyć?
Ej, Ej, czego my jesteśmy...
Co to jest za miecz?
Spróbuj, spróbuj, spróbuj.
Flaming Sword.
O!
Też go mam.
Oj, to pierścień.
A
Znaczy
Ej, obok mnie ciągle
A
ten.
jakiś
to chyba pelerynę,
nie, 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 to był miecz,
świeci perem.
pelerynę. Co to jest?
to był miecz.
A tego nie mam pojęcia, ale czekajcie,
Domek.
Otworzę.
coś ma, mam coś takiego jak...
Ała!
O lol.
Busiak.
Ej, czekaj Miko, stój w tym miejscu.
To, ej, co jest?
O lol! Ja mogę strzelać jakimiś strzałami dziwnymi.
Ej, ja mogę... Co jest?
Okej, dobra, okej, this is epic. Okej, co to w ogóle się dzieje?
No.
Ej, powidzicie to?
This is epic.
F.
Poczekaj, bo ja nie mogę
Widzi, widzisz to, Griminek?
Co to jest?
przejść.
Latające krowy, wytyfy!
Coś zrobił jakieś pajęczyny.
Co się dzieje teraz?
<laughs> Jakie ja, ja mam łuk, co strzela
Co no? Ja chcę je zabić.
Ej, nie, Goti, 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 nie, nie strzelaj, popatrz na tę krowę.
pajęczynami.
Widzisz to?
To to jest? Ja, ona jest jakaś Versace.
Latająca krowa.
Ej, weź ją rzuć.
Dobra. O, teraz mam pierścień. Udało mi się zdobyć jakiś pierścień Iron Ring. Ej, ty nie, to są...
Ja zawsze umieram.
Shield of Repu...
Ej, też mam krówki.
Patrzcie to, patrz to, patrz to, Griminek!
Czekaj, chcesz to zobaczyć?
Mam tarczę na całą sobie, widzisz?
To jest... Alko... Ej, Goti też ma. Miał.
No ja... Ej,
Tylko to się niszczy,
Ziom, nie strzelaj z tego
spokojnie, mam dalej.
Jeszcze ciebie
nie strzelaj, bo niszcz...
łuku.
odbija.
Ej, nie strzelaj do nas, bo my niszczymy teraz sobie tą zbroję całą. O lol, dobra, znowu...
O Golden Dart.
Kurczę.
Mam znowu lepszą cape'a, mam
Ej, ej, ej.
No
lepszego.
A ja mam znowu tego.
nie, nie strzelaj!
Ja mam znowu y, Valkyria Cape.
A bo ja testuję. <laughs> Ej,
Też
O, to, to dobrze,
no nie.
testowałem.
to będziemy się wymieniać później, bo pamiętajcie, musimy oj, współpracować, a ja właśnie zginąłem.
Dobra, o.
Ej, mam jakiś ładnego cape'a. Co ja mogę robić tym? Patrz, ja lewituję!
Ja lecę do przodu, bo... <laughs> Goti też zginął teraz.
Dobrze, bo ja, bo ja go
O nie, to mnie bije. <laughs> Oni mnie
Właśnie,
walnąłem.
bije.
właśnie różne cape'y dodają różne efekty, więc koniecznie fajnie byśmy obczaili co i jak.
Ty. Ability, ability, co, robi, co to znaczy ability?
O, Miko, Miko, mam coś dla ciebie. Sweet Cape.
Dobra, spokojnie, tam na dole ciągle Siren Heady stoją, więc to jest ciągle niebezpieczne.
Patrz! Mam jakąś różdżkę!
Co masz? Co ty masz? Co się dzieje?
Co robi? Nie wiem, to jest jakaś różdżka.
Patrz na mnie.
Ja
Jestem stary
To jest jakaś różdżka.
miałem Golden Staff.
Valkyrią.
O nie, Griminek ma coraz lepszą już zbroję.
A ty masz to samo.
A, dobra, ale
A co daje Power Gloves?
Ej, ja w ogóle nie mam
ktoś we mnie rzuca znowu
Valkyria
zbroi.
coś.
Gloves czy Power Gloves?
No, mieliśmy Miko się nie bić. To była zasada taka, że walczymy teraz z przeciw...
To coś robi?
No tak, zadajesz mi obrażenia.
Ej, mam trzy healing stony.
Ale to... O.
Zabijesz mnie!
A, okej.
Już mnie zostaw, już zostaw, już mnie nie strzelaj. Ej, ale mam coś ciekawego, patrz to, Griminek, ja wiem, jak to działa.
Vampire Blade, ale super.
<laughs> O nie!
Ała! Tak.
Wyłącz tą muzykę!
A!
Ale ja...
To wzięło przez
Spalę
Gdzie ona leci?
chwilę.
się, spalę się.
Dobra, robię portal.
Dobra. Ale ktoś znowu strzela tymi efektami, ja nie wiem kto to. A, ale nie przechodźmy do innego świata, bo to będzie oszustwo.
Golden Feather, co to?
To będzie jak ucieczka.
<laughs> Waleń znowu.
Znowu waleń.
Dobra, uwaga, uwaga.
E, e.
Patrzcie, portal.
Life shard.
Ten, ale dobra, zostań w tym świecie, nie, nie, nie uciekaj do innego, bo to...
Dostałem laga.
No.
Laga mam.
No, no i... No bo mamy laga, bo stworzyłeś portal, no!
Eee, eee, nie wiem, o co chodzi.
No mówiłem jedna rzecz, no nie oszukujmy, a ten jak
<laughs> Ja!
Ale ja nie wszedłem tam.
zwykle tutaj musi. No i co z tego, świat się tworzy pewnie teraz.
Nie wszedłem tam. A, dobra. O, już nie, nie, już nie, przepraszam, kocham.
No i dobra. Zniszcz ten świat. Zni zniszcz to przejście tutaj.
Dobra, już.
No i gites. I ten waleń znowu tutaj. Dobra.
Co jest? Wybuchłem.
Mam lance Valkyrii.
Ej, też masz ten, ten.
Mam wszystko od Valkyrii.
Też masz to.
Będę Valkyrią.
Hammer of the Notch, mam Hammer of the Notch, no.
To
Ej
O kurczę!
jest...
nie, bo mam mało życia, no wytyfy!
Sorry, ale to tak uderzę na odległość.
Ja się czuję mega niekorzystnie, będąc między Mikiem a Griminkiem, bo oboje mnie atakujecie.
Ej, a myślisz, że ten, że ten łańcuch od ciebie jest lepszy od mojego?
Ej, mam jakiś...
Bo ty mi
Ta?
Ej, mam jakąś
dałeś ice, a ja mam iron.
Ja ci, ja ci dałem jakiegoś słabego też wła.
kozacką pelerynkę.
Ja, ja ci dałem lepszego właśnie ode mnie, wiesz? Chyba wydaje mi się.
A, a nie co robi totalnie.
Co ty masz wokół? <gasps> Pierścienie, pierścienie, pierścienie.
Słuchajcie, mam coś takiego jak Healing Stone w ogóle. Jestem ciekaw, co to później daje.
O, znowu mam Valkyria Cape.
O, to najwyżej...
Ej, skrzynka, która chodzi, co jest?
Trzy cape'y.
O ja, w końcu mam Zenith Gloves, patrz, ej, jak ja jestem cały, popatrz, fioletowy zaraz
Nie,
Całe.
będę. Ej, Griminek,
skrzynka mnie bije, ja będę spadał dwa lata.
O, a ja mam dla ciebie różową ten.
jak ja będę cały fioletowy, a ty będziesz cały ten. Masz?
Różową klatkę.
Dawaj, dawaj mi fioletową klatę.
Ale różową, nie fioletową.
Ja widziałem, jak Miko chciałeś we mnie strzelić, to było mega niemiłe.
Nie?
Taką tylko.
Taką różową.
O!
No i wimu, widzisz właśnie, jak tutaj tak współpracować w walce z tymi Siren Headami właśnie.
Jest.
Ej, bo ja gdzieś zginąłem, jak ja mam zginąć?
Tak, nie, z Mika się nie da współpracować, no.
Nie zginąłeś?
A to cztery.
No bo ja mam jakiś agility cape.
Ty.
No to ja cię zabiję w takim razie.
Ty.
O
<laughs> Ten...
Ej.
kurcze!
Ej, czemu we mnie...
Znowu Valkyria.
Ej, wytyfy.
Przecież to wy znowu we mnie strzelacie!
Ej, ale patrz! Ja czymkolwiek patrz!
No ogarnij, no po, po co teraz mi to pokazujesz?
Ja łapką jak walę! Patrz, jestem supermocy.
No bo masz założone na siebie, masz na siebie założone coś.
Nie mam, nie mam nic założone, zobacz.
No to nie wiem. Ej, dobra, ja znalazłem w końcu ten drugi, drugi...
Jestem magiczny. Dlaczego wy tak daleko jesteście już?
Możesz w nas nie rzucać.
No dobra, ale to... Co to?
No ja wiem, że ty to teraz ręką robisz, ale nie rób tak. O, znowu mam.
A y, mam inkubator, nie wiem po co mi inkubator.
O lol, ja wiem co to jest, czekaj Griminek, teraz muszę ci pokazać, tylko musisz wejść na, ten, na to
No nie, znowu spadam
Ej, mogę mam też...
przejście tutaj, bo inaczej cię zrzucę, pa.
pięćdziesiąt lat.
Pa, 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 to jest, to jest genialna rzecz, dlatego że jak to założę, to pa, czekaj, jeszcze
Co tu?
O kurna!
bliżej podejdź.
Ej,
Muszę cię z ręki, jeszcze bliżej.
Zobacz!
zabijesz mnie?
A nie, to myślałem, że to od, odpycha, a to nie.
O! Miko!
Miko, teraz strzelasz do nas z łuku. To jest mega... Ej, róbmy, róbmy tej ścianę po
Nie?
Ej, a co robi inkubator?
prostu, ja robię ścianę i tyle.
Co robi
Ej,
Nie rób ściany, bo ci
inkubator?
zabijesz mnie, bo znowu spadłem.
ją rozwalę.
Nie, ja robię, ja robię ścianę i będzie teraz o wiele bezpieczniej tutaj. Dobra, ja, ja tutaj się tak za, z, będę, będę się chował przed Mikiem po prostu.
O.
Bo my mamy walczyć tutaj z e, oczywiście Siren Headami, a tutaj jest bezpiecznie.
Ale ja nie wiem, jak to działa.
No to nie testuj na nas, tylko na Siren Headach przetestujesz wszystko.
A co robi tata? Co robi moja...
Ja bym tego walenia przygotował do tego, do walki z Siren Headami.
Jak ja mam strzałem, muszę się jakoś zabić.
<laughs> Albo cztery.
Dobra. O nie, ej, bo ej, nasze zbroje są totalnie słabe, jak ja zombiaka nie mogę pokonać.
No za... Ja
Ja mam właśnie
Nie, nie, mi się wydaje,
nawet, ja żadnej
mega zbroję.
że mam dobrą zbroję.
zbroi nie dropłem jeszcze.
Co ty masz, Griminek?
Ty! Mam jakieś osiem...
Dwa jakieś łańcuchy.
Co to robi? Ej,
Ale mam
No to jest to, co ja ci
uwaga!
spodenki.
dałem, ja ci też to dałem.
Patrz! Ja mogę strzelać, patrz! Look at me, look at me!
No ja wiem, ja też widziałem, jak to rzucam, to ja to już...
Patrz!
No ja tym zabiłem Griminka, ale nie musisz mi zabijać drugi.
A, dobra, sorry. O, jakaś peleryna.
No ja cię, no ten znowu testuje i będzie później wyzywany pewnie. No, a potem o.
Dobra, sorry. O.
Dobra, ja tutaj, ja tutaj zbieram coraz więcej tych wszystkich.
To?
Dobra, mam wreszcie jakieś buty, które wydają się lepsze.
O, znowu mam pierścionki.
Ale sprawdzimy to potem.
No nie.
Złote piórko. O nie!
Oho, super. Dobra, ja ginę, ale byłem...
Ej, przyda mi się...
Byłem akurat na obsydianie, który mi zrobił. Co znowu tego walenia tutaj? No ja cię...
Nie ja, to ty.
Mi się wydaje.
<laughs>
<laughs> Co się dzieje z tobą?
Dobra. Je... No ja zginąłem tutaj na pierwszy, pierwszy...
Phoenix Sword. O.
Ej, te dźwięki są przerażające tego, tego całego walenia.
Jak ktoś do mnie strzela.
Ej, nie ma żadnych spodni.
No ja właśnie mam jeszcze dla ciebie jak coś Zenith Leggings, jak coś na potem.
Golden Feather. A, już nie mam tego.
Yellow Cape.
Life Shard, Life Shard.
Ej, ten Valkyria Axe jest najlepszy na świecie, jakie on na zadanie, obrażenia
To ja, ja, ja mam
Ej, mam
zadaje.
wszystko z Valkyrii.
Valkyria Cape.
Ja właśnie jeszcze szukam teraz może miecza, bo ten kill-off jest, znaczy ten siekiera jest genialna w ogóle walkirijska.
Ja mam wszystko z Valkyrii. Ja mam dwie lance Valkyrii, wa rękawice Valkyrii, łopatę
Purified Sword.
Ziom, bo patrz, ja robię coś takiego, ja, ja mam dość tego,
Valkyrii, ten. <gasps>
Ja wiem, ty zawsze niszczysz te kulki, właśnie nie wiem, coś musisz mieć.
jakieś kulki dwie lecą.
A może masz na pewno, pokaż, ty masz na pewno założony ten,
Healing Stone.
Nie, ja mam tylko to, no i zobacz, nie mam.
naszyjnik. Masz naszyjnik jakiś założony, a ciśnij tam w ekwipunku ten, ten, tą chmurkę.
Gdzie? No nie mam, nie mam nic.
Serio nie masz nic? No to nie wiem właśnie, jak to jest możliwe, że nic nie masz, a mimo tego nas zabijasz cały czas.
No dalej to robię. No właśnie
Ja żadnej
Oj,
dziwnie, dziwnie.
zbroi nie dropię.
ja prawie wbiegłem w ogóle, ale miałem teraz zawał, nie wiem czemu w ogóle. <laughs> Ale wbiegłem.
Ej, ziom, bo ja nie mam miejsca wokół, a są takie dobre ten, dobre
Agility Boots. O! Jestem szybszy.
Dobra.
itemy.
Ja mam w końcu kill-off jakiś, jeden wyrzuciłem przez przypadek, ale teraz lecę.
Ja mam Kilo Valkyrii. O!
Ej, dobra, zbieram wszystko, co mogę.
Wytyfy, Walkirie cię chyba atakują.
Są Wal... To ja je pokonam.
Ale co ty masz za buty, Griminek? Ty masz chyba w ogóle najlepsze rzeczy z nas
Blueberry.
Buty szybkości jakieś i mam, i mam pełno
wszystkich.
Ja...
kamieni leczenia.
Ja już trzeci raz pod rząd trafiłem taki sam mieczyk.
O, ale nie rozwaliłem.
Hmm. Okej, o nie, dobra. Co, czy ja w ogóle muszę przetestować, jak tam moja walka w ogóle z nimi? Ale wydaje mi się, że...
To ja pokonam Valkyrię własną, ich własną bronią.
To jest!
Ej, my nie mamy szans w ogóle żad, żadnego, żadnych w walce z tymi Siren Headami.
Ja ci strzelam jeszcze moimi kulkami.
Pomóż mi teraz, Miko, teraz mam, mam pół serduszka.
Ja rozwaliłem tę Valkyrię na Essa. Pomogę ci, pomogę ci, pomogę ci.
Walcz, walcz tutaj z nimi.
A nie we mnie, Miko.
Agility boot!
Okej, ja muszę znowu...
Też mam je, też je mam, też je mam.
Ja mam totalnie jakiś...
O nie!
Ja znowu, ej, z,
O, poleciał Muhammad.
Victory Medal.
założyłem znowu Iron Bubble i nie wiem, co to daje teraz, ale...
Victory Medal. Ja mam Victory Medal. I nie wiem, co nic daje pewnie.
<gasps> No jest nareszcie walkiryjska zbroja! O to
Ej, ziom, bo mam tyle
O, no ja też mam.
chodzi.
itemów i ja nie wiem, co rzucić.
<gasps> Nie wierzę.
Co zebrałeś?
O!
Eee...
Muzykę ktoś znowu włączył. Halo, proszę <laughs> uspokoić.
Best Lucky Bow.
Phoenix Pickaxe.
Okej. O, jak coś nie masz czegoś, to jeszcze tutaj możesz ode mnie spodnie zabrać.
Aha, cześć.
Griminek, ja ci teraz rzucę zaraz spodnie.
Patrz, jak ja rozwalam tę Valkyrię.
Patrz, jak ja, patrz, jak ich zabijam.
Dobra, znowu te walkirie się pojawiają tutaj.
Mhm.
Ja ci rzucę na, na terenie tej te, te, leginsy jak coś, buciki.
Dobra, czekaj, muszę rozwalić.
Ja mam inkubator!
Co jest lepsze? Tutaj plus osiem armora aż? No dobra, to ja nie, ja nie potrzebuję tego zanita.
A jak ty sprawdzasz, co robi te ten, robią te peleryny?
Nie mam pojęcia, nie ma, nie ma informacji żadnych, wiesz?
Bo ja mam na przykład taką białą i niebieską, ja nie wiem, co one robią. Mogę znowu portal
Właśnie to trzeba będzie
Ja...
zbudować?
przetestować, w... nie, to będzie trzeba przetestować w walce z nimi, wiesz? A nie, nie tutaj między nami.
Co to jest? Rękawiczki mam! Nie będę mi zimno, nie będzie.
No my ja też mamy dawno założone z Griminkiem, wszyscy tutaj od, od dawna już mamy rękawiczki zakładane.
A, dobra.
Ja mam pełno rękawiczek, mam też rękawiczki
Dobra.
O lol, zebrałem jakiś czerwony diament, o co chodzi?
Valkyrii. Mam trzy pary.
Ty, patrz, patrz, jakie mam super buty. Mam lepsze buty od twoich.
Mam Regeneration Stone.
Patrz, ability, patrz.
Też mam, no, też mam taki diament.
To, ej, ty masz spoko te buty są.
Też mam te.
Spoko są te buty, które ma Griminek i...
To to się dzieje, jakieś białe wysyfy.
Okej, jakieś dziwne wiadro.
Shield
Skyroot Bucket. To chyba nic nie robi.
Ty, mam jakąś shielda. Mam drugie rękawiczki.
Ja chyba to wyrzucam.
A ja nawet wróciłem.
Obsidian boot.
Ja jestem ciekaw, czy z nas widzowie się czasami nie będą śmieli, że my wrzucamy jakieś dobre rzeczy, a okazuje się, że my, my, że myślimy, że one są słabe, czy cokolwiek.
No właśnie. Nie wiem, o co chodzi z tymi temami. Co bije więcej?
Dobra, my już jesteśmy... Oho! Co to jest?
O kurczę, mam jakiś wykokszony miecz chyba.
To jest jakiś...
Life Shard? Czy ja to gdzieś
Vampire Blade.
Ej, bo wy jesteście tak do przodu.
mogę nałożyć?
Ja
Ej, mi
Invisibility.
nie mogę tego life
O,
checkpointa nie zaliczyło.
sharda chyba nałożyć.
chodź tutaj ktoś. Ej, mam pytanko, macie łuk? Bo ja mam tutaj łuk dla was.
Mam łuk.
O nie, ja zjadłem life sharda i on po prostu od razu daje. No to szkoda, że ja go tak zepsułem w takim razie. Bo mi się od razu wliczył i ja go założyłem bezpośrednio, ja go użyłem jakby tego, więc nie, uży nie korzystajcie z tych wszystkich rzeczy, bo ja myślałem, że da się to założyć. <laughs> A się nie da. Ej, co to tam lata? No to ten Miko znowu rzuca te
Ja, te, ja mam pięć aż takich.
Co ja?
strzałki.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Wytyfy! Patrz to jakie króliczki!
A, bo, ale koks!
Ale jest kozackie.
E, daleko zostałem. Ale mam dla was łuk. Nie wiem, czy mnie słychać, ale mam dla was łuk.
Wiem, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Ja też mam, ja też mam łuk, ale potrzebuję chyba więcej
Nie no, nie słuchajcie. Co mówisz tam?
Ja
Co to jest?
strzał, albo nie.
mam owce, na której jest napisane U W.
Iron Ring. Iron Ring.
No i słusznie, słusznie jest napisane. Dobra, zaraz trzeba będzie oczywiście zawalczyć z Siren Headami. Ej, co to jest?
Co to jest? Ej, patrz na to, pa na to, pa na to.
Swelty Mask? Czy ja to mogę... A, to jest beznadziejne.
Czemu ja jedyny mam jakąś słabą zbroję?
A tu są tu jakieś buckety.
Ja mam właśnie totalnie chyba słab, słabą klatę.
Dobra, ja robię teraz speedruna, bo ty jesteś do przodu jesteś.
Ja bym musiał tutaj coś więcej dostać, ale dobra. Zabieram sobie to w takim razie.
Ja ci mogę dać klatę Valkyrii.
Tak?
Ja mam cały set Valkyrii.
Masz? To później mi daj, daj, daj mi potem, bo ja nie, ja nie mam, ja nie mam klaty Valkyrii właśnie.
No ja mówię, że mam wszystko z tej Valkyrii po kilka.
<gasps> W końcu itemy jakieś.
A co, Valkyria jest lepsza?
Peleryna. Agility Cape!
O, to to agility to jest gituwa w takim razie. Zenith
Ej, ziom, bo ja...
Co jest? O, co to było?
Sword. Ej, Zenity są jakieś totalnie słabymi rzeczami. Ja bym nie radził na waszym miejscu brać w ogóle tych zenitowych rzeczy.
Ja mam obsydianowe.
Okej, mam nową, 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 nową ten, e, nową pelerynkę. Agility Cape też mam.
Ała.
Dobra, Agility Cape jest git. Lecę tutaj do przodu jeszcze i zaraz będę miał koniec, więc lecimy zaraz oczywiście na walkę z Siren Headami.
Ej, ja tepniesz mnie, bo ja jestem jakoś mega daleko i nie wiem, w którą stronę mam iść.
Wytyfy, to gdzie ty daleko jesteś?
No bo ja umarłem i ja nie wiem kompletnie, w którą stronę iść mam.
No to tam, gdzie nie ma, tam, gdzie nie ma tych.
O, dobra, widzę. Ale tutaj, właśnie, bo ja jestem tutaj, gdzie jest, nie ma, tu i tu.
Ej!
Dobra, gdzieś pójdę.
Okej. O nie, no serio. Wytyfy. Dobra, Miko, nie mam pojęcia też, w którą stronę iść. Ale musisz iść w stronę...
No, ja sobie idę gdzieś do przodu. A, bo mi spawn point nie zadziałał.
Chyba... W stronę North chyba musisz iść, tak mi się wydaje.
Mam białe jabłka.
A no, dobrze idę, dobrze idę.
Ale ja cię widzę, ja cię widzę, ja cię widzę właśnie tam, w tamtym miejscu.
Gdzie ty mnie widzisz?
Przede mną jesteś. Dobra. Ja potrzebuję teraz tylko jeszcze...
Jak przed tobą?
Oh fine, this is your... O, dostałem jakiś medal!
<gasps> Ale super!
Victory medal!
Candy cane! Po co ci jakieś medale? Fajne są.
No właśnie dostałem jakiś medal i zostałem... Ej, ale zginąłem i ciągle mi się ten efekt utrzymał, więc mega dziwne. Ale dobra, założę sobie ten medal Vic...
<gasps> Mam różdżkę
Czego mogę założyć?
Mam jakiś shielda!
jakąś chmurkową.
Patrz, mam shielda!
Cloudta.
Ja lecę do was tam, tylko faktycznie mi też nie zadziałał ten jeden spawn point i czuję się teraz mega oszukany.
Mówię ci. Patrz, patrz jak wyglądam.
Ej, ja mam jakieś same słabe rzeczy w ogóle.
Ja jakiś mega, patrz jak wyglądam.
Wytyfy, czy to nie działa?
Jestem kamieniem.
Nie wiem, ja na wszelki wypadek dam sobie spawn pointa.
Ej, weź mi też daj, bo mi też nie działa.
No nie!
Dobra, ja sobie dam. To, to, to trudno, najwyżej cię tepnę.
A, super.
<laughs> Dobra, lecimy dalej do przodu. Ja zaraz będę ten... Griminek, bo tobie strasznie dużo zostało tych lucky bloków do otwarcia.
Ja otworzyłem już fulla chyba.
No ty otworzyłeś wszystkie.
Tak, bo mam jakieś kurcze tutaj e, niestworzone lagi.
Mam całego seta obsydianowego. On jest lepszy czy nie?
Obsydianowy? Nie, no sprawdź.
Tak.
Sprawdź sobie, sprawdź.
Tak, lepszy!
Wytyfy, ten jakieś dobre rzeczy.
Ja mam połowę setup.
Red Cape.
Ja nie mam w ogóle hełmu.
O nie, dobra, jeszcze świnie latające. No dobra, tego jeszcze nie było.
Okej, dobra, ja już mam wszystko przygotowane. Ja ci pomogę w takim razie, Griminek, od końca tutaj otwierać to wszystko.
Ej, bo ja nie wiem, co jest dobre, a co nie.
Ej, macie jakiś hełm?
Okej.
Tylko zobaczę, czy mi się uda. Udało mi się to przeskoczyć? Dobra, tutaj jest... Jak coś, to pamiętajcie, że taki złoty... Oj. E, złoty, złote piórko możecie to także na siebie założyć jako agility. Znaczy jako, jako dodatkową opcję.
Ej, czy, czy ten...
Okej.
Generalnie są takie, takie czerwone kryształy, można mieć tylko po jednym w E Q i...
Nie strzelaj do mnie. Ej, ziom, bo mam...
Serio?
O, ja ten świnie, cześć.
Patrz, jestem kamieniem w ogóle, widzisz? Jestem kamieniem.
Tutaj już nic takiego
Wytyfy!
Ale Vampire Blade O
dobrego nie ma.
Co to?
P, czy to widzisz?
<laughs> No nie, bo ja będę za te pół roku.
Co ty masz? A co jest takiego O P?
Vampire Blade. Ja ich, ja ich one-hitowałem.
Vampire Blade? Nie mam takiego. A masz... Ile masz tych Vampire Blade'ów?
O!
Ty zginąłeś?
Chmurka mnie bije. Nie, chmurka mnie wywaliła w powietrze, jestem tutaj obok ciebie.
A to ja, jak coś.
Wytyfy. Dobra, ale w takim razie ogarnie...
Ta chmurka tutaj? Uwaga, chmurka!
To ta chmurka atakuje.
Nie, to ja byłem.
Nie, to ta chmurka atakuje.
Nie, chmurka mnie rozwaliła.
To ja, przecież ja strzeliłem do was.
A w ogóle patrz, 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 mam, mam Cloud Staff. Co to robi?
Daj, daj mi tego.
<gasps> O, dobra, to spokojnie to robi.
A, a dasz mi tego, tego.
Ej, masz, masz łuk i masz taka strzał.
E... Ja potrzebuję... Nie, ja potrzebuję przede wszystkim klatę, bo to jest najbardziej mi potrzebne.
A, to masz walkiriową klatę. Yy, tutaj, o.
Ja sobie na razie założę szybko to, żeby...
Tutaj leży.
Bo to mi zajmuje miejsce w ekwipunku.
Miko, przestań.
Miko, przestań. Dobra, i zakładam walkiryjską klatę.
Wysu- ma, masz Lucky Bowa jeszcze.
Ej, ale
Masz Lucky Bow.
Dobra, ja mam Lucky Blowa.
obsydianowa, obsydianowa jest lepsza.
Lucky Blow to jest...
Nie macie obsydianowej?
Ale nikt nie ma obsydianowej, tylko ty masz takie
Nie.
A, to super.
szczęście.
Ja mam, ja mam jeszcze, mam połowę zbroi obsydianowej.
Dobra, czy każdy ma spodnie, które spowalniają upadek, żeby skoczyć po prostu z góry na dół na nich?
Ej, ziom. Ale Walkiria?
Ale, a jakie są spodnie?
A macie, macie jakiś
Buty...
Bo ja nie mam.
hełm?
Nie no, zobacz, czy, może, czy masz takie spowolnione opadanie.
Bo ja żadnego hełmu nie mam.
Ej, ziom, bo ja mam mega dużo.
Masz, masz, masz. Dobra, no to jesteśmy gotowi chyba aż wszyscy. Ej, a, a to sprawdzałeś, czy jest dobre?
Ale ja nie wiem, co robią moje itemy.
O nie, ja spadam! <laughs>
Ej, ziom, bo mam jakieś dwie tarcze.
A ja nie wiem, czy rękawice Power Gloves są lepsze, czy Valkyria Gloves.
Ej, które są lepsze?
Nie wiem, to nie...
Jak lepiej wyglądam?
Trudno, no musimy sprawdzić. Wy tak będziecie się teraz stroić, jak na ten są, tam są Siren Heady, z którymi musimy walczyć. Lecimy do nich szybciakiem.
No dobra. Ej, chcecie, chcecie obsydianowe glovesy? Mam jeszcze jedną.
Nie wiem, jeszcze takie spodnie, bo fajne.
Wytyfy, ej, bo to jest jeszcze...
Fa- fajne spodnie.
Ej, bo to jest jakiś łuk. Czego nie wziąłeś tego?
Właśnie zastanawiam się, co z cape'em. Zabieram w takim razie walkiryjską, walkiryjskiego cape'a.
Ja też mam Valkyria. Ja jestem wszystko Valkyria.
No ktoś do mnie strzela!
Ale, ale nie wiem,
I
No tam
czy...
teraz będę spadał pięć lat.
wal, ten jeden ziomek tak walczy.
Ziom, teraz będę spadał pięć lat.
Ja też spadam pięć lat.
No to o to chodzi. Ja was... Dobra, to ja tam już spadam powoli do tego, tego. Oje, faktycznie to tak
Ej, no nie, nie!
Ała!
spada. Ej, dobra, lecimy na walkę. Chodź tutaj, Griminek, ja
O, spadam pięć
Jadę,
skoczyłem już w dół.
lat.
lecę w sumie. Ale
Ej, a co
Ej, wziąłem.
fajnie.
jakby, a co jakby za, zdają, zdjąć spodnie i założyć? A nie, to nie spodnie odpowiadają za to.
To nie spodnie. Ja nie wiem, czy nie peleryna albo buty.
Co tam jest? Peleryna?
Właśnie nie mam... Ej, nie, Golden Feeder chyba, Golden Feeder chyba.
Peleryna nie.
Golden Feeder.
A.
Wydaje mi się, że to ten...
I załóżcie przed tym, przed umiercią. Ja tak zrobiłem. Umiercią.
Właśnie mi to nic nie, nic nie dało, że to zdjąłem.
Ja to zdjąłem i teraz?
<laughs> Więc mega...
No, w sumie.
Dobra, gdzie wy jesteście, bo ja się zgubiłem w lesie.
Mi to nic nie daje. My się, muszę mieć dwie rzeczy, które mi, to, mi dają efekty.
Możecie się tepnąć do mnie, możecie się do mnie tepnąć, bo jestem na ziemi.
Ja już jestem przy Siren Headach, ja już jestem na te...
Na łące.
A, to weź mnie tepnij, tepnij mnie, bo ja gdzieś się zgubiłem.
To zaraz, tylko lecę w tamtą stronę i jestem coraz bliżej. Dobra, to ja was...
Jestem nad sobą, nie wiem, jak to się stało.
No, tak, bo to możliwe, bo ja spadałem w dół cały czas, wiesz? <laughs> Dobra, lecimy jeszcze.
A gdzie ty, gdzie ty, Miko, w ogóle poleciałeś? Bo my z Griminkiem jesteśmy w tym miejscu tutaj.
Nie wiem. Ja jestem w jakimś
Dajmy
Ja jestem już
lesie.
pioruny, pior... Ej, dobra, słuchajcie, idźcie za piorunami, idźcie za piorunami, my wam damy tej pioruny.
daleko, jestem na tajdze.
A gdzie są?
Okej.
O.
Ja nie widzę piorunów.
Tanki mi się nie ładują.
Dobra, to dajmy wam kordy.
Eee, żebym ja miał czym dać P.
cztery tysiące sto na minus siedem siedemset.
No ja nie umiem kordami.
No to jesteś
cztery tysiące sto.
To chyba...
lamus. Ja, ja widzę kogoś, ktoś jest za nami.
To ja chyba.
Na minus ile? Na minus ile?
Czy to jesteś ty?
Na minus ile?
Na minus, na minus siedemset siedemdziesiąt. Dobra, widzę kogoś.
Ej, to jestem dwieście kradek od was.
Co ty tak robisz daleko? Ale jest Goti obok nas.
Nie wiem.
Da...
A, no fajnie.
<gasps> Widziałeś to?
Dajesz, dajesz. Dobra, to my... Nie, nie widziałem, co tu się dzieje.
<laughs> To.
To jakiś zawraca ten pocisk.
Ja widzę tutaj...
Ej, jeden Siren Head mógł spłonąć.
Nie wiem, musimy dać sobie radę z tamtym. Da, da, dajemy szybko... Dajemy sobie radę z nimi, czy nie?
O, zebrałeś ten pocisk.
Ej, czemu macie jakieś prosety, a mam jakiś, jakiś, nawet hełmu nie mam.
Dajemy. Goti, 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 patrz, popatrz. Masz tutaj Valkyria Helmet, masz tutaj Valkyria Glovesy, masz Valkyria Cape'a, e, bo, łuk, łuk i strzały.
Dobra. Zobaczymy jak z, jak z Mikiem w ogóle. Widzisz powoli wodę spadającą z nieba, czy coś?
No.
No to tutaj idź do tej wody spadającej z nieba, no.
Pier Goti spłynęło.
I się, bo ja jestem jakimś kamieniem w ogóle.
Spłynęło ci tutaj coś.
Czekaj.
Nie wiem dlaczego.
O kurde.
Wytyfy, <laughs> czemu ty jesteś z ka- kamieniem? Dobra, zobaczymy cię.
No zobacz.
No tylko jeszcze cię nie
Jestem.
E, króliki mnie atakują jakieś.
widzę.
Tu jestem, z drugiej strony, z drugiej
Okej,
O, Miko, Miko, Miko.
strony.
widzę, widzę, jesteśmy w trójkę, jesteśmy w czwórkę.
Patrz, jestem kamieniem. Jestem kamieniem.
Nie.
No tak.
Tak. <laughs>
I patrz, mogę być
Nie.
O.
jeszcze taki, mogę być jeszcze taki. Patrz.
To, da, to daj mi jedno z tych, bo ja nie mam takiej, ja nie mam takiej tarczy.
Dobra, ale i tak jest gituwa.
To daj mi tarczę.
Nie da ci.
Daj mi tarczę.
Słuchajcie, musimy, musimy zacząć tutaj się e, walczyć z nimi.
A gdzie są te Siren Heady?
No one są tutaj przed nami.
Daj mi tarczę, Miku.
One tutaj są przed nami, więc musimy...
Co to są?
No na początku drogi one gdzieś tutaj
Wiecie jakieś moje.
Ja chciałem
Ej, dasz mi jakieś...
były.
tarczę.
<gasps> Patrz, patrz, patrz!
Są. Są, są, są. O nie,
O nie!
Wytyfy!
uważaj!
Ej.
Miko topi wodę.
Ja jestem jakimś bogiem.
Dobra, ja, ja, w nich, ja w nie tam rzucam.
Gdzie wy jesteście?
Ja staram się...
Ile one mają H P?
Miko, dasz mi tą taką tarczę?
Ja właśnie nie mam pojęcia, ile one mają życia. Ale musimy im zadać jak
Miko.
Nie.
najwięcej.
Weź tam łuk.
Ale mam luk.
O nie, one są mega O P, wytyfy.
Ej, sorry, bo ja tu podpalam las. Sorry, sorry, bo mam coś założonego.
Dobra, ej, musimy chyba zacząć...
Ej, ile one mają H P w ogóle?
Patrzcie, mój łuk strzela.
Ty, ty.
Mój łuk strzela mieczami jakimiś.
Ja nie mam pojęcia, ile one mają H P właśnie. Ile mają? Ile one mogą mieć życia?
dwanaście.
Okej, Gryminek gdzieś jakiś... Ja zaczynam gdzieś tam atakować.
Ale patrzcie, je, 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 jak ładnie strzela.
Mieczem. Ile one biją?
O nie!
Idę bić Blade'ami.
Co się dzieje tutaj? Przecież to jest jakaś przesadzona walka. Ja...
Ja biję, biję, biję po nogach. Po nogach je trzeba bić w ogóle.
Skupmy się tego właśnie na, na tym tutaj tym ziomeczku.
Ja zaraz zginę.
Ała, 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 latam.
No to jest właśnie przesada, że tutaj strasznie dużo one zabierają życia i tak dalej. Ej, kto ma taką umiejętność, że strzela z tego, z tego, z kamieni?
Eee,
Ja.
ja strzelam dosłownie nie, róż, różnymi rzeczami. Ja strzelam z zamykami, szkieletami.
Dobra, pokonajmy chociaż jednego z tym Siren Headów, przecież one są przesadne.
Opa, jakie mają salwę. Ja też masz takie łuki wykokszone?
Właśnie one, one powinny tak co jakiś czas strzelać dobrze.
Ej, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. Mam loa.
A, no to faktycznie.
A ja latam.
Ej, my jeszcze jednego nie zabiliśmy.
Mam lewitację na jeszcze pięć sekund.
No właśnie, mi się wydaje, że to nie jest możliwe w ogóle, żeby ich pokonać. Czy to jest możliwe?
Ratunku.
Nie, to pewno możliwe, ja to roz... O, chmurką, chmurką.
O, chmurka.
Właśnie próbuję ich jakoś tutaj rozwalić. Ale mi ciągle kurczaki jakieś się pokazują. O nie, wpadłem w lawę.
Ja jestem ciekaw, co w ogóle daje Healing Stone.
Klot! Nie, tak.
Zjem sobie jednego.
Leczy cię.
Okej, i zaczyna mi leczyć. Dobra, regenerację to po prostu dodaję. No to to nie jest jakieś...
Ale słabo leczy.
To nie jest jakieś O P. Ja się mim ciągle palę. A, bo myślałem, że Miko mnie atakuje, a to nie, to nie.
Może on ma regenerację?
Dobra, ja próbuję w takim razie jakimiś aksami.
Ej, ale, ale on jest w tym, on ma hitboxy w tym, w stone'ie, więc nie zrobimy.
Tak, on ma, on ma tutaj w, w nogach gdzieś. Teraz, ale on powinien ciągle dostawać obrażenia od tego, tego.
Ja się pali, o.
Dobra, to skupmy się na tego...
Ja go biję tutaj tą siekierą, co ma dwanaście atak damage'a.
Skupmy się na tym w wodzie.
W wodzie?
Ta, ej, ale my nie damy sobie rady chyba z nimi.
O, zabity, zabity jeden!
Serio? Zabiliśmy tego?
Tak, tak, no tego, tamtego w lawie.
Dobra, to kolejny, trzeba się rzucić na kolejnego w takim razie. To ten, ten w wodzie, ten, ten w wodzie teraz.
Dawajcie tego w wodzie, teraz w wodzie, no.
Ja sobie tutaj jem spokojnie Healing Stonesy. Patrzę w ogóle, jak tam mój ekwipunek.
Ała.
Czy ja coś jeszcze mogę tutaj mieć?
Patrzcie, bo ja mogę wam zamrozić tutaj. Bo ja jestem supermocą.
Ja nie wiem, czy ja coś mogę sobie jeszcze włożyć.
Ja go mogę bić na na odległość.
Chyba nie mogę już nic włożyć, niestety, a szkoda, bo ja bym coś jeszcze tutaj dołożył i bym miał więcej może.
O nie, ten creeper zaraz wybuchnie, wytyfy.
Co?
Ice Pendant. Ja założę w takim razie Ice Pendant na szyję, może to będzie lepsze.
O!
Właśnie, bo ja mam jakieś jeszcze ringi.
Griminek zginął, nie! Dobra, ale spokojnie.
No to chyba odpadasz.
Nie no, Goti też zginął, wytyfy.
O nie.
Odpadam?
Nie no, pomóż nam jeszcze, jeśli odrodziłeś.
<gasps> Co się stało? Tu mam jakiś zielony ekran. Oj, sorry.
Ja w ogóle... Ja w ogóle zamieniam teraz ciągle w lód ten.
Też tak miałem, ale zjadłem jakieś jabłko i ten.
Ej, ale co... Ja właśnie nie mogę w żaden sposób teraz go dotknąć. Halo, gdzie on ma tutaj? Na dole gdzieś, nie? Ej, ja go nie mogę zadać obrażeń, halo!
Ja też nie. O, tu.
O, chyba... To, mu... to ja zadaję mu? Tak, to ja teraz. Dobra, ale to będzie strasznie dużo chyba zajmowało. On we mnie coś rzuca w ogóle. A co to jest za Regeneration Stone? To się tak gdzieś włożyć, czy nie, chłopaki, wiecie?
Nie, to sobie zjesz, to musisz sobie tak prawie wszystkie myszką.
Nie, to się wkłada. Ja dostaję regenerację wtedy.
Wytyfy.
Okej.
Ej, no ja też mam to, ale beka.
To możesz sobie włożyć w abilities tam.
Ja już tam włożyłem. Znaczy to od dawna mam.
Dobra, dołączę do nas chłopaki jeszcze tutaj, do tego wodnego.
Ja lecę.
Ja też lecę, jestem nad wami.
A bo wy jesteście daleko znowu, no to to jest największy minus teraz.
Nie, no ja jestem nad wami.
<laughs> Dobra, wlatują mi umiejętności. Trzeba uważać, żebyśmy sami nie zginęli tutaj.
Ała, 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 ała.
Co jeszcze tutaj mogę założyć? O nie.
Ej, ziom, bo ja jestem w jakiejś wodzie, nie wiem, co się dzieje.
Ja właśnie też nie wiem, mnie ciągle coś tutaj atakuje. Goti dołączył.
Co to są za dźwięki?
Co się dzieje?
No to ciągle umiejętności nam wlatują.
Ej, ziomie.
Ja mam, ja mam nowe umiejętności, właśnie dodałem sobie w, w, w tym eku takim dziwnym i, i, i lecę.
O lol! Dobra, on wyszedł stąd i zaczyna znowu rozwalać teren. Dobra, uda nam się go jeszcze rozwalić, wydaje mi się. Chyba że strzelamy do niego z tego łuku i on znowu po prostu... Jest,
O,
O,
zginął!
umarł!
zginął!
Tak!
Dobra, ej, to nie jest wcale takie trudne, żeby ich pokonać, ale dobra, to zostało nam jeszcze dwa czy trzy? Dwa chyba.
Tak, zostało mi jeszcze dwa. Ała.
Dwa zostały ostatnie ten, Siren Heady, to dobra, lećmy, Griminek tutaj atakuje. To jest ten, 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 co dwanaście zadaje obrażeń, ta?
Tak.
Ale on tak macha nogami, że ja nie mam pewności nigdy.
O, dobra, zblokowałem go.
O, dobra, Miko teraz pomógł strzałom. Jest gitara, dobra, ja sobie zjem jabłuszko jeszcze, znaczy Enchanted Berry, czyli to jest co innego.
No ja mam strzały dziwne.
Ja nie wiem, czy to trzeba gdzieś w nogi faktycznie. Tak, chyba trzeba. O!
Patrzcie, tam jest creeper, trzeba go spowodować, żeby on wybuchł. O, chyba się nie udało.
Mam.
Czego ty tak giniesz? Ty masz, bo ty nie masz zbroi żadnej dobrej, nie?
Bo ja mam jakąś obsydianową.
Dałem, dałem ci Walkiriową.
Obsydianowa jest dobra. Ona jest najlepsza.
O.
Ej, zjedz sobie to, zjedz sobie to, zjedz sobie to.
Obsydianowa jest najlepsza.
Nie mogę uderzyć tego. Gdzie on ma hitboxy?
Zjedz sobie to, co ci rzuciłem.
O.
Właśnie, nie, ten już chyba ciągle dostaje hitboxy.
Zjedz sobie to, co ci rzuciłem, White
O, fuck.
Goti znowu zginął.
Apple.
Jak ja?
A nie, to Griminek.
Nie, to ja.
Okej, dobra, ja się skupiam na obu teraz i spróbuję ich zatrzymać w lawie. Bo oni chyba, ich lawa jest najmocniejsza taka do pokonania i wiecie? Dobra, jeszcze jakoś tutaj próbuję. Skończyły mi się strzały, ktoś ma strzały?
A mam lagi. Mam czterdzieści.
O lol, cheaty w ogóle jakieś tutaj
A
Ja
były.
poczekaj, a jeszcze tym można.
bo ja mam dwadzieścia strzał tylko. Bo to nie ma infinity.
No i możemy jeszcze tym.
Czym, czym? Ja już sprawdzam, zaraz tylko lecę tutaj do was do góry, bo spadłem w, w dziurę tutaj. Jeszcze tym mieczem można spróbować go zadywać.
Tym darfami śmiesznymi.
Czym?
Te darfy.
Nie wiem, ja próbuję tutaj na blisko teraz. O nie!
O, my
A, super.
Miko, my też w końcu zginęliśmy, no nie!
No bo ktoś ten, ktoś tam rzucił pod nogi T N T, trolujecie.
No chyba tak, o, oni chyba nas...
O! Ktoś mnie, ktoś mnie tepnął chyba.
No tak, tak, do Gotiego szybko, żeby nam udało się tutaj zawalczyć.
Okej.
Halo, tylko my się zacięliśmy w
Ej,
E, tylko ja nie mam
bloku.
co się stało?
spodni. Ma, ma, powiedzcie, że ktoś ma spodnie na, na zapas.
Halo, co się dzieje, chłopaki?
Co się dzieje?
<laughs> Czekaj, może spróbujcie jakoś odepchać.
Ja nie mogę cię pchnąć nawet.
Dajcie może tutaj T N T. Weź, o, o, gitara, o to chodzi.
E, o! Okej, e, ma, ma ktoś spodnie?
Dobra.
Halo, spodnie jakiekolwiek.
Ej, ale miałem pełne życie zanim ja ten, zanim zginąłem. Mega dziwne w ogóle.
Miko, Goti, spodnie?
E?
Nie mam spodni, mam tylko buty.
Pantalony, majty? Nie?
Wyszedł w ogóle Siren Head z tego, daj...
A.
Nic nie mamy, żadnych spodni. Ja mam... Nie, zostawiłem gdzieś na torze może jedynie. Ale dobra, uda nam się, wydaje mi się.
To już nie działa.
Bo to już teraz jest S, żeby go pokonać. Pamiętajcie, że tamtego klepaliśmy strasznie krótko już. Ja tego rzucam wszystko.
To tak, tak dużo strzał mi zabrało, o
O,
To moje, to moje jest.
my.
zginął jeden od lawy!
Co?
O! Pantalon piękny.
Zginął od lawy jeden.
Zginął ten, ten od lawy, co się go nie zajmowaliśmy nim w ogóle.
A może on ciągle od lawy ginie?
Ja ginę, ja ginę, chłopaki! Mam jakiś
Nie, nie
Ała!
potion strasznie duży.
umieraj.
Ała, o ktoś ktoś mnie bije.
Zabity!
Tak?
Zginął!
Tak! O nie!
No i został jeszcze szymek, żeby zginąć.
O nie!
Ej, co ja mam wokół siebie? Czy mam wszędzie teraz zielone?
Ty?
O my g!
No i teraz Griminek mnie musiał zabić, super.
Nie, to mój jakiś super atak z miecza.
No jasne, jasne. A ja, a ja miałem pół serduszka miałem, stary.
O nie!
Musicie, musicie mnie znowu uderzyć, musicie mnie znowu uderzyć, bo ja tutaj się zaciąłem.
Ej, tepnijcie.
A, to chyba nie z tego. E, dobra, i tak chórką, chórką.
Jakiś efekt musicie dać fajny przy...
Ale bo ktoś do mnie strzela.
Nie działa ciągle.
O!
Ratujcie, chłopaki. O, już, już działa.
A ty idziesz. Dobra.
Już działa wszystko. No dobra, to udało nam się z Siren Headami, więc no co, mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli chcecie więcej takich różnych rywalizacji, na,
Au.
Chcesz kuleczki te moje?
możecie nam w ogóle podsyłać, jakie fajne lucky bloki możemy, bo na przykład tutaj nie, ja myślę, że tutaj będą takie O P, na przykład dziesięć tysięcy sharpnessa i tak dalej, a nie było tutaj aż tak super broni, które zadawały dużo obrażeń, więc wysyłajcie nam informacje, jakie lucky bloki są takie mega O P, a my się z wami żegnamy, trzymajcie się, ze mną był Griminek, Goti i Miko, cześć!
Tego miałem luferek.
Elo!
Elo!
Elo!